Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj czas na odcinek, który planowałam od kilku miesięcy i tak w sekrecie powiem Wam, że to jest trzecia wersja, którą nagrywam właśnie na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy i mam nadzieję, że to jest ta wersja, która już ostatecznie ujrzy światło dzienne. <laughs> Ja sama uwielbiam oglądać takie filmiki, kiedy ludzie pokazują, co jedzą w ciągu dnia, więc czas na mnie. Pokażę Wam taki przykładowy dzień z naszego życia, co jemy w ciągu dnia, żyjąc w kamperze, w autobusie szkolnym. I chciałam tylko dodać, że to jest taki randomowy, przykładowy dzień. Nie zawsze to tak wygląda, a wręcz każdy dzień wygląda zupełnie inaczej. Czasami jemy jakieś fast foody, czasami jemy słodycze, czasami jemy na zewnątrz. Akurat tego dnia udało się wszystko ugotować w domu, czyli w autobusie. Jeśli jesteście zainteresowani tematem, to serdecznie zapraszam Was do oglądania tego filmiku. Dzisiaj akurat na śniadanie będę przygotowywać owsiankę. Jest to super przepis, jeśli wiem, że następnego dnia nie będziemy mieli za dużo czasu, a będziemy chcieli zjeść jakiś pożywny posiłek. I teraz pokażę Wam właśnie, jak go przygotowuję dzień wcześniej wieczorem. W pojemniku łączę szklankę płatków owsianych, do tego dodaję dwie łyżki nasion konopi, jedną taką dużą łyżkę masła migdałowego i to wszystko zalewam mlekiem owsianym. Ja zazwyczaj używam mleka roślinnego i to wszystko sobie razem mieszam. Oczywiście masło migdałowe się nie wymiesza, ale to nic. Zamykam szczelnie pojemniczek i będę go chować do lodówki właśnie na noc, albo przynajmniej kilka godzin, żeby płatki dobrze nasączyły się mlekiem. Szczerze Wam powiem, że dla mnie płatki owsiane to jest taki bardzo nudny posiłek, więc ja go muszę sobie troszeczkę urozmaicić i w tym przypadku e, będę robić pudding chia. W następnym pojemniczku łączę kilka łyżek nasion chia, w tym przypadku miałam cztery albo pięć. Dodaję odrobinę ekstraktu z wanilii i zalewam to wszystko znowu tym moim mlekiem owsianym. Mieszam dokładnie składniki razem, staram się, aby wszystkie nasionka chia były zamoczone w mleku. I to również będę szczelnie zamykać i wkładam do lodówki na przynajmniej te kilka godzin. Ale oczywiście owsianka i pudding chia to dla mnie dalej za mało i akurat dzisiaj miałam takie bardzo fajne, dojrzałe mango i postanowiłam je wykorzystać.
Po tym, jak się w końcu uporałam z jego cięciem, yy, przekładam miąższ mango do pojemnika blendera. Dodam do tego troszkę jogurtu greckiego i razem to zmiksuję. Ja muszę przyznać, że to był naprawdę wyśmienity dodatek do, do tej owsianki, taki orzeźwiający. No i ja będę serwować moją owsiankę, moje śniadanie w szklankach. Na spód wykładam płatki owsiane. Na to idzie chia pudding. Ten chia pudding jest naprawdę syty. I na samą górę idzie ten mój mango jogurt. Na koniec to wszystko przyozdabiam e, połówkami winogrona oraz tak delikatnie posypuję granolą dla fajnego efektu i muszę przyznać, że to było naprawdę przepyszne, pożywne i takie dosyć orzeźwiające śniadanie. Lubię też zrobić taką owsiankę w stylu tiramisu kawową. E, może kiedyś Wam pokażę przepis. Jeśli chcecie, to dajcie mi znać na dole. No i oczywiście nie może zabraknąć kawy. E, tym razem piliśmy ją do śniadania, ale bez bicia przyznaję się, że zdarza nam się pić kawę na czczo. I tutaj akurat kawa parzona z odrobinką mleczka oczywiście. Tym razem nie roślinnego.
No i czas na lunch i moje ulubione warzywo. Nie wiem, o co chodzi, ale słodki ziemniak to jest coś, co ja po prostu uwielbiam w każdej postaci, o każdej porze dnia. I takie moje sekretne przyprawy, które ja dodaję, to jest oczywiście przyprawa z kamisa, ta taka standardowa do ziemniaków. Uwielbiam ją i stosuję ją nie tylko do ziemniaków. Oczywiście trochę soli, pieprzu i najważniejszy składnik to jest tymianek. Tymianek robi niesamowicie dobrze z, ze słodkim ziemniakiem, także polecam Wam spróbować. I na patelnię wlewam jedną łyżkę oliwy z oliwek oraz powiedzmy jedną łyżkę masła. Ja uwielbiam to połączenie smaków. No i będę wrzucać do tego ziemniaczki. One będą się smażyć około tak piętnastu minut. W trakcie, kiedy ziemniaczki się tam robią, ja będę przygotowywać mojego tosta z awokado i z jajkiem. Ciekawostka. Bardzo dużo ludzi, bardzo dużo ludzi ląduje w szpitalu ze względu na, na takie słabe umiejętności wyciągania pestki z awokado. Także jeśli nie macie wprawy, to może wbijajcie nóż w pestkę, kiedy awokado leży na blacie, a nie w waszej ręce. Dzięki. <laughs> Kroję sobie awokado na paseczki. W międzyczasie mieszam troszeczkę ziemniaczki, żeby tam się nic nie przypaliło. I będę tostować chleb na patelni na masełku.
Następnie robię jajka sadzone z odrobinką soli oraz pieprzu. Sprawdzam, czy ziemniaki są dobre. I na mojego stostowanego tosta <laughs> wykładam awokado, a następnie jajo. Tutaj chyba zapomniałam doprawić to awokado, ale wy nie zapomnijcie. Troszeczkę soli, pieprzu i oliwy z oliwek. Jajko na górę, no i słodki ziemniak. Na górę dosypuję troszeczkę właśnie tych nasion z konopi. No i lunch jest gotowy w dosłownie piętnaście minut. Przepyszny i pożywny. Okej, powiedzmy jest godzina druga po południu. Przyszedł czas na co? Na kawę oczywiście. No nie zawsze pijemy dwie kawy dziennie, ale zdarza się dosyć często i zazwyczaj ta druga jest już na zimno. Więc w moim ulubionym kubeczku łączę łyżeczkę albo półtora kawy. Do tego dodaję troszeczkę cukru, żeby mi się lepiej wszystko spieniło. I to wszystko zalewam wodą, dosłownie tak, żeby pokryło kawę i cukier. I używając mojego takiego ręcznego mikserka będę wszystko spieniać. No i kiedy kawa jest już spieniona, dolewam wody, nie za dużo, żeby nie rozwodnić kawy, dużo lodu i oczywiście odrobina mleczka do kawy. Słomeczka i kawka jest gotowa.
Jeśli chodzi o takiego snacka w ciągu dnia, to ostatnio bardzo polubiliśmy sok owocowy ze świeżych owoców. Świeżo wyciskany sok. <laughs> Ostatnio Wam właśnie opowiadaliśmy, że kupiliśmy sokowirówkę, no i korzystamy z niej. Nasz ulubiony sok to właśnie taki, jak przyrządzam teraz, czyli z pomarańczy, marchewek, jabłek oraz selera. Jest bardzo orzeźwiający, słodziutki, pyszny. A na obiad dzisiaj akurat przygotowujemy kurczaka z ziemniaczkami pieczonymi oraz fasolkę szparagową. Yy, tutaj dodaję taką przyprawę chyba do gyrosa, cokolwiek tam miałam pod ręką. Oczywiście trochę soli, pieprzu, oliwa z oliwek. Yy, mieszam wszystko razem i tym już będzie się zajmował Tomek, będzie to wszystko grillował. A ja zabieram się za fasolkę szparagową. Odcinam końcówki, będę ją gotować w dużej ilości, bo dzisiaj akurat nie byliśmy sami, jedliśmy razem z Robertem. Ziemniaczki smażę na patelni, czasami robimy je też na grillu, ale jakoś tak szybciej mi było zrobić je na patelni. I robię je praktycznie tak samo jak słodkiego ziemniaka wcześniej na lunch. I tutaj oczywiście nie może zabraknąć bułki tartej <laughs> do fasolki szparagowej. Była przepyszna i ja, ja jestem już głodna. Absolutnie zgłodniałam i muszę sobie teraz iść wstać, coś zrobić do jedzenia. Nie mogę na to patrzeć już, ale było naprawdę dobre. No i oczywiście do tego nie może zabraknąć mojej ulubionej wody smakowej. Jest to po prostu woda gazowana o smaku owocowym, bez żadnych dodatków cukru ani innych niedobrych rzeczy. Cheers!
I to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że się Wam podobał i mam nadzieję, że troszkę zgłodnieliście <laughs> i że się zainspirujecie którymś z przepisów. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!